23. seria spotkań PGNiG Superligi Piłkarek Ręcznych gościmy dzisiaj w Koszalinie, gdzie Młyny Stoisław podejmować będą KPR Ruch Chorzów. Na ten mecz zaprasza Państwa Marcin Muras. Bardzo ważny mecz z punktu widzenia drużyny gospodarzy, którą niedawno przejął trener Krzysztof Przybylski. Reichel. O, znowu blisko nieporozumienia. Bajrak, jest pierwsze trafienie dla drużyny gospodarzy. Masiuda, Masiuda, potężny rzut. Bondarenko. O, ryzykowne dogranie, ale udało się dograć do skrzydła. Jest trafienie. Wyłączyła Bajrak Kubiszowa, to ważny element zespołu. Czeszka doszła przed tym sezonem. Bajrak, Bajrak! Przerzucenie do skrzydła. Ale tutaj bardzo dobry rzut. Widzimy, to Wiśniewska stara się wychodzić wyżej w obronie. Reichel, Reichel niedokładnie do Rycharskiej, ta jednak złapała tą piłkę. Masiuda, tutaj próba. Bajrak. Bajrak, czy znowu poszuka indywidualnej akcji? Nie, do Kubiszowej, Urbaniak i wreszcie skutecznie. Iwanowicz, Masiuda do skrzydła. Trudna pozycja, ale zdobywa bramkę Stokowiec. Dobre dogranie, dwójkowa akcja i punkty Barbary Choromańskiej. Kubiszowa. Bajrak, Kubiszowa, Kubiszowa Ciesiołka dobrze w bramce. Pojawiła się Żaneta Lipok na skrzydle, teraz Reichel. A Lipok świetnie przechwyciła tą piłkę. Szczęście. A tylko mają szczęście, że nie tracą bramek, bo rywalki nie trafiają do pustych bramek. No i znowu zobaczmy, no fatalnie, no. Szkoda. Kubiszowa, Lipok, Bajrak, Szynkaruk, Kubiszowa. Udało się świetnie. Wyprowadzona akcja i bramka do szatni. 15-12. Szynkaruk, Szynkaruk do Rycharskiej. I Hanna Rycharska zdobywa kolejną bramkę. Masiuda. Teraz Masalowa. Odsłonięta tutaj droga. Masiuda, Masalowa. Masalowa indywidualnie jest trafienie. Szynkaruk do Rycharskiej. Rycharska z czystej pozycji nie zdobywa bramki. Wróciła Bondarenko na prawe rozegranie, jest dogranie do skrzydła. Wyczyszczona tutaj. I broni Filończuk. Zawodniczki, a teraz szczęśliwa bramka Masiudy.
Bajrak, dobre zagranie na koło, Gryczewska fenomenalnie tutaj powstrzymuje Choromańską. Bajrak i Szynkaruk, taki jest skład drugiej linii. Bajrak, czy zdecyduje się na rzut? Nie, Bajrak. Otwarta droga, Gryczewska! Cóż wyprawia Kaja Gryczewska teraz w bramce? A jeśli zdobędą teraz bramkę, to będą bliżej co najmniej remisu w tym meczu. Kowalik, Szynkaruk, Bajrak, Bajrak! Świetnie Gryczewska po raz kolejny. Obrona 5-1 drużyny z Koszalina. Masalowa. Czy znowu zagra indywidualnie? Nie. Do Iwanowicz i ta zdobywa bramkę. Świetnie rozegrana akcja. A tu na razie niewiele się dzieje w tym ataku. Grają w przewadze, powinny to wykorzystać. Bajrak do skrzydła. Lipok zdobywa bramkę, przepraszam, Urbaniak zdobywa bramkę. Bez faulu zatrzymana, zdaniem sędziów. Szansa. I fantastycznie Gryczewska, niewiarygodne. Masiuda i koniec. Chorzowianki wygrywają dzięki Kai Gryczewskiej. Bez dwóch zdań. A po drugiej stronie Polina Masalowa jednak zdobyła dzisiaj 9 bramek. No, gdyby przyznać MVP za samą końcówkę, z pewnością byłaby nią Kaja Gryczewska. Myślę, że to było ciekawe spotkanie w poniedziałkowy wieczór. Zapraszam Państwa na kolejne mecze już w tym tygodniu. Następne spotkania zarówno u pań, jak u panów. Teraz za uwagę dziękuję już Marcin Uraz. Do zobaczenia, do usłyszenia.